Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. E, tematem tego filmu będzie, jak obliczyć e do pi razy i. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania. Moi drodzy, tematem tego filmu będzie dosyć e, ciekawy przykład e, zastosowania pewnego działu matematyki, ale zanim o tym, e, no jeżeli jesteście tutaj na przykład ze szkoły e, podstawowej lub też licealnej, no to taki zapis no, budzi śmieszne jakieś odczucie, no bo co ja mam z tym zrobić? Tu pi znam, wiem, że pi to jest tam w przybliżeniu trzy czternaście lub też jest to sto osiemdziesiąt stopni. No a co z tym i? No jakaś literka. Może to zostawię, może spróbuję wstawić to gdzieś do jakiegoś kalkulatora naukowego. No nie wiem. Natomiast studenci, którzy trafili tutaj, mogą się zastanawiać, hmm, na pewno trzeba tutaj użyć liczb zespolonych. I macie rację, bo w momencie, kiedy pojawia się ta literka i, warto swoją czujność pokierować właśnie w tę stronę. Czyli mamy tak, mamy coś takiego jak liczba zespolona. No, nam się mówi ogólnie na początku, że liczba zespolona ma przedstawienie algebraiczne postaci x plus y, to jest część rzeczywista, to jest część urojona, przyklejona do literki i. Ale to nie jedyna postać liczby zespolonej. Okazuje się, że ma ona wiele postaci, wiele przedstawień. Jednym z nich jest postać trygonometryczna, która mówi, że mamy najpierw moduł z tej liczby, potem mamy kosinus pewnego kąta alfa tajemniczego plus i sinus alfa. Alfa jest tak zwanym argumentem liczby zespolonej. Jak sobie ją zaznaczycie na układzie współrzędnych, to to będzie kąt między dodatnią częścią osi x a modułem, który jest... Ech, to jest tutaj, yy, musimy narysować może, żebym nie mówiła, yy, nie była gołosłowna. Powiedzmy, że tu jest nasza liczba zespolona, bo yy, mówić można dużo, ale trzeba to zobaczyć. I tutaj jest nasz moduł, czyli o, od początku układu do liczby zespolonej. I tu jest ten nasz kąt alfa, czyli tak zwany argument liczby zespolonej. I teraz, moi drodzy, odbiegliśmy od tematu dosyć daleko. Ktoś dalej mówi, ok, ale jak policzyć e do pi razy i? No dobrze. Jest jeszcze jedna postać i nie ostatnia liczby zespolonej. Nazywa się postacią wykładniczą. Czyli liczbę z mogę przedstawić jako moduł, zwany też w wielu źródłach promieniem, razy e do alfa i. Ok? Alfa, czasami teta, zależy jakie oznaczenie sobie wprowadzicie. Ja tutaj wprowadziłam sobie kąt alfa, więc będę stosować alfa.
No i jak się za to zabrać? Przede wszystkim z tego przykładu musimy odczytać, ile wynosi moduł i ile wynosi alfa. Ponieważ tutaj nie ma nic, to znaczy, że jest ukryta jedynka, co oznacza, że moduł naszej liczby z równa się jeden. Natomiast jeżeli chodzi o alfę, no to moi drodzy, tutaj odczytujemy ją stąd, czyli to, co stoi przy i, czyli nasze alfa wynosi pi. I możemy sobie szybciutko taką liczbę wyobrazić nawet, zwłaszcza dlatego, że ona jest, ma ten kąt alfa równy pi, czyli tak naprawdę ona leży gdzieś tutaj na ujemnej części osi x. Tutaj może podpiszemy, żeby tutaj się zgadzało. I nie dość, że ma, leży na ujemnej osi, <laughs> części osi x, to e, moduł wynosi jeden. To znaczy, że i tak tam się wyzeruje część urojona, to znaczy, że ona będzie tutaj minus jedynką, czyli my już możemy nawet odgadnąć, ile wynosi, e, jaka, jak, jakim punktem jest ta liczba i tak naprawdę możemy odgadnąć, ile ona wynosi. I to jest, moi drodzy, odpowiedź na to pytanie. Ile wynosi ta liczba, bo to jest jej postać. No i odpowiedzieliśmy na to. Ta liczba wynosi minus jeden. I teraz zapytacie, czemu? Dobra, jeszcze raz tutaj powolutku powiemy. Tu jest moduł z, no bo powiedzieliśmy, że to jest od środka do liczby. Jeżeli ona leży na tej ujemnej części osi x, to znaczy, że jej część urojona, czyli y, w tym tutaj, jest równy zero. Czyli żeby moduł był równy jeden, no to tu musi być minus jeden, bo minus jeden do kwadratu jest jeden, spierwiastkowane jest jeden. No to na pewno jest tu, czyli to jest punkt minus jeden, zero, jeżeli go tak zapiszemy w postaci punktowej. A z punktowej postaci mamy to, co powiedzieliśmy, x równe minus jeden i y równe zero, co oznacza, że z postaci algebraicznej nasza liczba jest równa zespolona minus jeden, czyli to jest po prostu e do pi i równa się minus jeden. Nie podoba mi się takie przedstawienie. Może ktoś powiedzieć, nie wierzę temu do końca, nie lubię wykresów. Nie ma problemu. Możemy jeszcze przyrównać postać wykładniczą, bo cały czas mówimy o tej samej liczbie zespolonej. Możemy przyrównać ją do postaci trygonometrycznej. I co się wtedy stanie? Znamy kąt alfa, czyli nasz moduł jest jeden, tak odczytaliśmy. Kosinus alfa, czyli będzie u nas kosinus pi, dodać i sinus pi. Jak odczytacie sobie, to sinus pi jest równy zero, każde k pi jest zero, natomiast kosinus pi, jeżeli tutaj mamy w zerze jest jeden, w minus pi drugie, przepraszam, w pi drugie jest zero, no i tam jak dochodzimy do pi, to wychodzi minus jeden. I wychodzimy na to samo, czyli jeden razy minus jeden to jest minus jeden. Możecie spokojnie wybrać swój tok rozumowania, może jeszcze jakiś inny wpadniecie i w ten sposób uzyskaliśmy sobie, ile wynosi e do pi drugą metodą. Mam nadzieję, że to jest w miarę czytelne. Generalnie Nie wchodzę tutaj w teorię za bardzo liczb zespolonych, ponieważ nie o to chodzi w tym filmie. Zapraszam na różne inne filmy związane z tym tematem, które są na naszym kanale. Jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy z różnych działów matematyki, zapraszam na korepetycje online, szczegóły na maila. Zachęcam do polubienia filmu, subskrypcji kanału i do wsparcia, szczegóły w opisie. Słyszymy się w następnym filmie.